Poszukał?
No kurwa, powiedzieli, że za pół godziny go i będziesz napierdolony.
No i co? Gdzie jestem?
No ty jesteś źle postawiony.
Daję no jeszcze kurwa 2 złote.
No ale co za 2 złote możesz kupić?
No, napierdolę się ja. Księciuniu kurwa jego pizdę masz 1000 chuj.
Ale czapkę masz do kurwa.
Jest, że nie. Nie 2 złote.
No ale po co ci? Czym się napierdoli za 2 złote?
Masz może ekipie. Sprawdź kurwa. Czego nie no? Ja cię kurwa plasnę. No. Bo mądre to kurwa mądre?
No ale widzisz.
Sup kurwa. Daj to jest.
No ale machło będziesz pił?
Jasne, a co?
A od kogo bierzecie machło teraz?
I z takiego źródełka.
No od kogo, dziuty?
A chuj cię interesuje ten wodę.
No se widzisz, bo może będę chciał kupić.
No praktycznie odpierdolisz takie kurwa teksty się kurwa jego w piździe masz 1000 chuj w okrępach. Daj 5.
Kurwa, nie mam.
Masz, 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 masz.
2 złote ci mogę dać.
5.
Ale chciałeś dwójkę.
Ale daj 3.
No ale po co ci?
No bo się otrząśnij mu jak pójdę do czynienia, to pan. Bądź sobą, kurwa jest.
Słuchaj, nawijaj, kurwa, od kogo bierzecie ten matmol? No dałem ci dwójkę, tę informację możesz mi sprzedać teraz.
I za mało. Jeszcze dwójka. Jeszcze lepiej.
Nie no, teraz coś powiedz, kurwa.
Przesuń please dysko delikatnie.
Ale od Ziuty bierzecie, czy od kogo, czy od grubego?
A chuj się obchodzi.
No ale kurwa, no powiem, no bo ja chciał.
No to jeszcze daj. Nie, żeby normalnie. No, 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 jest takie źródło.
O, no ale gdzie?
Za dużo chciałbyś wiedzieć.
Słyszę, na tym. Gdzie jest, od Ziuty czy od grubego? No od kogo bierzecie? No bo ci zabiorę te pieniądze z powrotem. I cię jeszcze kurwa zleję.
Wejdź, kurwa, wyjść, kurwa. Spajak.
Jak wyjdę, to kurwa nikt już będzie skrwawił.
Co?
I to nieważne, że chodzimy w jednej wadze, kurwa.
Nie, innej chodź. Otrząśnij się, bądź sobą, ludziu.
Jedziesz z nami?
A gdzie?
Na imprezę? Do Karpacza.
Teraz?
Nie no, za godzinę.
Jasne, i masz kurwa.
Ale jak to się napierdolisz?
Gdzie nie napierdolę się.
Bar idziesz po Mahmud.
Ty mam się i te fraka ubrać?
Jermaka.
Jesteś
Bo ci no ubrania tak jakbyś na prohibicję szedł, kurwa.
I się później na ojo.
No na Ojam to ty będziesz na 28, 10:10, sala 331. Dobra, zalety ci założą i... No, zobaczymy.
I to, i zobaczki.
Nie no, rakiet to ci wyślę, kurwa, tylko musisz mi adres podać, kurwa. Łajkowice czy kurwa czy Radochało, nie wiem.
Nie wiem, no przyjedź do mnie, kurwa. Uważaj, bo mnie kurwa.
Z dupy w tym robię.
Ja dalej, garaż, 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 nie jest dobry garaż.
Dobra, dziadek. Tego, powiedz, że tego, powiedz i jak dobra, słyszysz, powiedz, że pozdrawiasz wszystkich fanów YouTube.
Tak. I coś bizneska, delikatesik, elegancja, Francja, Anna.
Dobra, jeszcze dwa pytania na szybko, kurwa, nie
O ile o co diga?
Bo Mahmur, to może ci dołożę jeszcze złotówkę.
Wydymaj.
Nie, teraz musisz mi powiedzieć, bo ty mi dać dam, o ty mi nie
Powiedz, ja.
Czy ty mi, kurwa, nie ufasz?
Dalej i ja ci idę i przyniosę.
Ale ja chcę wiedzieć, skąd to jest, kurwa.
Normalny taki towar.
No ale co w plastiker dalej tego podaje lecznik. A etykiety mają normalnie?
Ej, bo to liczny ten. Słuchaj, kurwa, się otrząśnij, ty kurwa, bądź co bądź. Jak cię kurwa prasnę bez mordy, ty kurwa zarazo. Będzie mnie wkurwiał, kurwa, jego fidę mać.
Dobra, spadamy. Także tego.
Ja, co?
No gadaj, gdzie ten Mahmur, bo muszę męty tam posłać, kurwa.
No to?
No.
Nie, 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 nie doniosć. Absolutnie.
Będę czekał, tu będę cię obserwował, gdzie idziesz i za tobą będę szedł i cię sprzedam. Dobra.
Wiesz, co to jest?
Na razie. Zresztą i tak muszę zaparkować, bo muszę iść sobie kupić wódkę. Także uważaj, żeby był cofa.
Ja? I kurwa, otrząśnij się twoją.